No dzień dobry.
Dzień dobry.
No słuchajcie, wybrałem się dzisiaj do Poznania. Znacie już tego pana, pan Adrian, no wysokiej klasy specjalista od ochrony roślin i od tego, co im dolega. Można by powiedzieć taki pan doktor od roślinek, nie tak jak ja, ale taki już wysokiej klasy specjalista.
Tak.
Jesteśmy przy cyprysiku Lawsona, columnaris, z tego co widzę. Był duży, jest obcinany, ale panie Adrianie, zaczniemy, bo to często dolegliwość.
Tak. Dokładnie, dokładnie.
Co to jest? Co to za przebarwienia tutaj?
Na tym cyprysiku widać pierwsze objawy fytoftorozy. Tutaj te żółte przebarwienia, na końcach takie właśnie brązowe zaschnięte wierzchołki. To są właśnie, to jest takie jeszcze pierwsze stadium, to nie jest mocno zaawansowane. Przy mocno rozwinięta choroba objawia się tym, że roślina cała zaczyna zamierać, zasychać. Tutaj tak, to są dokładnie tak, dokładnie tak.
Ale pierwsze objawy to chyba takie pojedyncze gałęzie, nie? Całe zasychają.
Początkowo zaczynają zamierać pojedyncze pędy albo jakiś fragment rośliny, powiedzmy połowa rośliny zasycha. Tutaj widać, właśnie ta część jest ładnie ubarwiona intensywnie, natomiast ta część rośliny jest właśnie taka już podżółknięta, końce brązowieją, także to są takie typowe objawy dla fytoftorozy.
I co możemy z tym zrobić?
Jeśli chodzi o zwalczanie tej choroby, to proponowałbym zastosować taki preparat Ridomil Gold MZ Pepit 67,8 WG. Skuteczny jest w walce z tą chorobą. Wykonujemy oprysk, takie opakowanie 10-15 gramowe na około 5 litrów wody i dokładnie opryskujemy roślinę, całą roślinę, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz.
Czyli wszystkie pędy muszą być dobrze pokryte.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak. Całą roślinę pokrywamy tym preparatem, cieczą roboczą. Następnie, jeśli nam się zostanie jeszcze trochę oprysku, warto także podlać pod korzeń też, dlatego że choroba, ogólnie zarodniki tego grzyba, ona też rozprzestrzenia się w podłożu, zasiedla strefę korzeniową także tutaj warto pamiętać.
Czy to może nam przejść na egzemplarze obok?
Oczywiście, szczególnie jeśli rosną jako żywopłot, na przykład bardzo często tuja szmaragdowa jest też dość podatna i szczególnie zwłaszcza jeśli rosną w formie żywopłotu obok siebie, są wtedy bardzo podatne, jedna od drugiej potrafi się zarazić, zainfekować tutaj.
Skąd to się bierze?
Choroba może być przyniesiona już ze szkółki w czasie produkcji materiału szkółkarskiego, także kupując taką roślinę może już być zainfekowana. Także właśnie bardzo często tak się zdarza.
Czyli kupujemy takich 100 sadzonek na żywopłot i patrzymy, że jedna jest coś podejrzana po roku.
Tak. Tak, dokładnie tak.
To co, ja bym proponował lepiej usunąć taką roślinkę, czy ją pryskać?
To znaczy tak, jeśli będzie to roślina Początkowe stadium nie będzie mocno zainfekowana, można ją leczyć, ale to trzeba naprawdę natychmiast po zauważeniu objawów zastosować oprysk. Niestety w przypadku roślin, kiedy już te rośliny zaczynają mocno brązowieć, schnąć, takie rośliny najlepiej wykopać i spalić, dlatego żeby uniemożliwić dalsze rozprzestrzenianie się choroby.
Co z sadzeniem na tym samym miejscu?
No, jeśli planujemy posadzić w tym samym miejscu, należałoby glebę odkazić. Czyli, tak jak wspomnieliśmy, stosować preparat Ridomil Gold i po prostu w tym miejscu, gdzie roślina rosła, podlewamy po prostu konewką, podlać.
Czy jakaś naturalna metoda, żeby temu zapobiec?
Naturalne sposoby...
Czy są może jakieś rośliny szczególnie wrażliwe na tę chorobę?
Tak, jest grupa roślin, które są bardziej wrażliwe na fytoftorozę. Właśnie tutaj wspomniane iglaki, tak jak tutaj cyprysik, czy niektóre odmiany żywotników, między innymi tuja szmaragdowa. Bardzo podatne też są rododendrony i inne rośliny wrzosowate tutaj są bardzo podatne na tą chorobę.
Czyli jak kupujemy te rośliny, to trzeba im się dobrze, dobrze przyjrzeć, czy nie mają jakichś zmian barwy na liściach lub igłach, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Już w momencie zakupu należy zwrócić uwagę, żeby rośliny były zdrowe, liście bądź igły były odpowiednio wybarwione, bez żadnych żółtych plam, przebarwień, ani jakichś tam zasychających fragmentów na wierzchołkach.
Teraz pytanie, czy tylko Ridomil Gold?
Znaczy Ridomil Gold jest szczególnie tutaj polecany, jeśli chodzi o walkę z tą chorobą.
Najskuteczniejszy.
Tak, tutaj bym szczególnie skupił się na tym preparacie. No, zadowalające efekty po prostu są w walce z tą chorobą.
No super, no słuchajcie, no nie da się chłopak zagiąć, no zadałem mu tyle pytań, nie da się zagiąć, skądś to znam, także bardzo panu dziękujemy, panie Adrianie.
Dziękuję również.
No będziemy walczyć teraz tą chorobą skuteczniej niż do tej pory.
Dziękuję również. Tak. Jak najbardziej.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.